Pozyskaliśmy środki finansowe z Urzędu Marszałkowskiego, środki europejskie dystrybuowane przez Urząd Marszałkowski. Wartość tych środków to jest 4 miliony 800 tysięcy złotych i również środki ze Starostwa Powiatowego, środki, które były konieczne do przebudowy tych sal, w których tutaj jesteśmy. Wartość tych środków to jest 1 400 000 złotych. Jesteśmy dzisiaj w dawnej lokalizacji OJOM-u. Obecnie ta lokalizacja służy jako sale wybudzeniowe i dwie sale bloku operacyjnego, sala laryngologiczna i sala okulistyczna.
W tej chwili to, co posiadamy, to zaplecze, które posiadamy, to w tym miejscu, w którym jesteśmy, jest to 5 stanowisk właściwie niemal tożsamych ze stanowiskami intensywnej terapii, czyli w tej chwili jesteśmy na sali bezpośrednio pooperacyjnego nadzoru. Dotyczy to pacjentów, którzy wymagają takowego nadzoru po zabiegach planowych lub ostrych, nagłych, niezależnie od trybu, w jakim trafiają do szpitala.
Przede wszystkim, szanowni państwo, to są bardzo dobrze wydane pieniądze. To są złotówki, które przełożą się wprost na jeszcze lepszą diagnostykę i lepsze leczenie naszych pacjentów.
Dzisiaj wsparcie jest naszym obowiązkiem. Marszałek Andrzej Buła wraz z całym zarządem województwa opolskiego jest w stanie zrezygnować z różnych zadań, które były zaplanowane na ten rok, zrezygnować i przekazać te środki na cel, który jest dzisiaj nadrzędny, czyli na służbę zdrowia.
Chciałem podziękować bardzo serdecznie wszystkim osobom, które przyczyniły się zarówno do finansowania, <clears throat> jak i do wybudowania, bo właściwie wszystko to, co tutaj widzimy, jest wybudowane, nie przebudowane, tylko wybudowane od nowa. I jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, co udało się uzyskać. I mam nadzieję, że ta dzisiejsza data będzie zapamiętana, że oddany jest do użytku nowy fragment naszego szpitala.